W Londynie znowu będzie na co popatrzeć. Chelsea mierzy się z Liverpoolem. Zostańcie przy ekranach, tego nie można przegapić. Witamy z Londynu, witamy z wysokości trybun Stamford Bridge. Mamy nadzieję, że czeka na nas dzisiaj mecz pełen świetnych akcji, nietuzinkowych rozwiązań, no i przede wszystkim bramek. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania najpopularniejszych ligowych rozgrywek świata. Premier League. Chelsea mierzy się z Liverpoolem.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Sprawdźmy, kto będzie dziś reprezentować drużynę Chelsea. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Oto zestawienie Liverpoolu na to spotkanie. Alisson Becker między słupkami, Mo Salah oraz Gakpo zagrają na skrzydłach. Drużyna zagra formacją z jednym napastnikiem z przodu. Jeśli chodzi o Chelsea, to chyba najbardziej zapadły nam w pamięci czasy Jose Mourinho i ten jego mistrzowski skład, który zburzył ówczesny porządek top cztery w Anglii i wspiął się na sam szczyt.
No i te batalie z Barceloną w Lidze Mistrzów, parkowanie autobusu i niesamowite konferencje prasowe The Special One. Wtedy faktycznie zasługiwał na ten przydomek.
Świetny, ważny odbiór. Z tej akcji już nic nie będzie.
A zaczynało to wyglądać obiecująco.
No jak widzimy, zespoły mają problem z celnymi podaniami w środku pola.
Cody Gakpo. Dobrze, teraz podaje za plecy obrońców Gakpo. Może im dać prowadzenie. To było dobre podanie. Niedobra próba wybicia. Teraz Szoboszlai. Dobre przejęcie. Sytuacja szybko wyjaśniona. Szoboszlai zagrywa prostopadle. To dobra akcja. To musi być gol! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Dośrodkowuje pod bramkę. I ostatecznie nic z tego nie wyszło. Alisson Becker. Kerkez. Ibrahima Konate. Alisson. Kerkez. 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 Ibrahima Konate. I teraz Kerkez. Dobrze, teraz znalazł partnera. Świetna szansa, czy to wykorzysta? Uwaga, kiepska próba wyjaśnienia sytuacji. Ryan Gravenberch. Konate. Alisson. Frimpong. McAllister. Ibrahima Konate. Gakpo. Cody Gakpo. Dominik Szoboszlai. Salah. Wciąż remis, ale chyba coraz lepiej czują się w ofensywie. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Salah w pole karne. Uwaga, piłka wciąż w niebezpiecznej strefie. Z tej akcji jednak nic nie wyjdzie. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz Słychać gwizdek, zatem znowu zaczynamy. Przed nami druga część spotkania, no i cóż, wymażmy z pamięci pierwszą połowę i niech obie drużyny pokażą po przerwie, że potrafią grać w piłkę.
Nigdy tak wielu nie oczekiwało tak niewiele od tak wielkiej drużyny. Trzymamy kciuki za futbol.
Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. Znalazła go piłka, jak to wykorzysta? Gol, proszę Państwa! Jest gol! Po raz pierwszy w tym spotkaniu piłka ląduje w siatce.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. A potem, cóż, no nie mogło to nie wpaść przy przewadze dwa na jeden. W takiej sytuacji można zrobić dosłownie wszystko. To musiało skończyć się golem. Menedżer jest wyraźnie zły. Gonienie wyniku zawsze jest trudniejsze. Teraz będą mieli pod górkę.
Gramy. Ciekawe, jaka będzie odpowiedź Chelsea w tym momencie. Bardzo dobre teraz minięcie z wodem. Lecz obrońca wykazał się determinacją. Nie dał się wywieźć w pole. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. No, a jednak tracą piłkę w takim momencie. Teraz trzeba ustawić obronę. Dociera podanie, może być bardzo groźnie. Wciąż muszą uważać. I gol! Ależ teraz są na fali! Trafiają drugi raz w ciągu kilku chwil.
W powtórce widać klasę Salaha. Idealne to wycofanie w jego wykonaniu. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja dwóch na jednego, no i gol.
Gramy dalej przy wyniku dwa do zera. João Pedro. Musi to trafić João Pedro. Wspaniale! Powstrzymuje teraz groźny atak przejęciem piłki.
Dobry teraz odbiór na połowie drużyny przeciwnej. Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol. Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują. Prowadzą już różnicą trzech trafień.
No, nie mogą zostawiać takich luk. Słaba postawa w defensywie i nic dziwnego, że drużyna przeciwna, mająca przewagę liczebną, z łatwością pakuje piłkę do siatki. Mina menedżera mówi wszystko, to nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.
No, ciekawa akcja, popatrzmy, co z tego będzie. Przewidział to zagranie, pewnie chwyta piłkę. Endo. Salah. Salah z boku boiska, co wykombinuje? Wyborna teraz okazja! Oj nie, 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 pudło. Może przy słabszej obronie udałoby się oddać lepszy strzał głową.
Trudno się nie zgodzić, tutaj defensywa dała radę.
I od razu go cisną. Piłka znowu w ich posiadaniu. Wychodzi z bramki i przejmuje piłkę. Do zakończenia podstawowego czasu zostało dziesięć minut. Próbuje coś wykombinować. Ciekawe, jak to rozegra. Nie, nieudana ta akcja. Teraz muszą walczyć o odzyskanie piłki. Ma kilka wariantów podania piłki. Dobra, teraz piłka na dobieg. Będzie groźnie. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Uwaga, okazja! Bramka! Jak to w ogóle wpadło? Niesamowity wolej! Piłka poszybowała jak rakieta. Oj, to musi być trafienie tego sezonu!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość. Taką sytuację dwóch na jednego musieli wykorzystać.
Gramy dalej, już cztery do zera. Sędzia pokazuje, że dolicza trzy minuty. By tak interweniować w polu karnym, trzeba nie mieć układu nerwowego.
To naprawdę było ryzykowne zagranie. Wślizg w szesnastce musi być bezwzględny.
Groźnie zapowiada się ta akcja. Wow! Skuteczna interwencja! Nie ma gola po tej groźnej sytuacji jeden na jeden.
Było niebezpiecznie, ale utrzymuje nerwy na wodzy i zażegnuje ten kryzys.
Piłka posłana w kierunku dalszego słupka. Pewnie piąstkuje bramkarz. Koniec meczu. Liverpool wygrywa. To jednak chyba żadna niespodzianka.
No, przekonujące.